Wizyta rozpoczęła się od odwiedzin w Klinice Transplantacji Szpiku, Onkologii i Hematologii Dziecięcej, czyli w Przylądku Nadziei. Placówka za ponad sto piętnaście milionów złotych rozpocznie pracę za kilka tygodni i będzie leczyła dzieci chore na nowotwory z całej Polski.
Jestem pod bardzo dużym wrażeniem tego, co tam osiągnięto, bo przecież to dzięki ludziom, którzy chcieli zorganizować kiedyś tę klinikę, z pieniędzy społecznych powstała, została zaadoptowana ta klinika, mając świetne wyniki w leczeniu dzieci. A teraz dzięki zaangażowaniu też tych ludzi i pani profesor udało się otworzyć kilka dni temu bardzo nowoczesną klinikę, do której mam nadzieję, że w ciągu dwóch tygodni przyniosą się pacjenci, mali pacjenci i lekarze, bo tam już warunki pod względem pomieszczeń są naprawdę na, na skalę światową, bo opieka medyczna zawsze w tym szpitalu była bardzo dobra.
Po południu marszałek Sejmu w kameralnej atmosferze spotkała się z mieszkańcami Wrocławia. Zaproszeni goście mieli okazję do zadawania pytań, a także do przekazania własnych przemyśleń.
Okazało się, że różnorodność problemów, tematyki, którą zajmują się pani, bo tutaj było od nowych technologii po pomoc dla osób starszych, po edukację dzieci. No, kreatywność kobiet ogromna, dużo energii, bardzo ciekawe spotkanie. W ogóle tutaj jest bardzo dużo takich ciekawych inicjatyw, które są podejmowane prze, przez ludzi. To powoduje chyba, że dlatego też ten region tak wygląda, bo jednak jak te zmiany wychodzą oddolnie i są propozycje, to to wszystko lepiej się rozwija.
Myślę, że znakomite spotkanie, jak zwykle z panią marszałek. Uważam, że za, za mało jest Małgorzaty Kidawy-Błońskiej w mediach, w polityce, dlatego że widać było, jaki ona ma, jaki ma znakomity kontakt z ludźmi, jak fantastycznie też radzi sobie na swoim stanowisku, gdzie pierwszy raz widzimy klasę, opanowanie.
Sprawy lokalne dotyczą nas bezpośrednio, ale nie możemy zapominać o kwestiach na większą skalę, z którymi zmagać się musi cała Unia Europejska – uchodźcy.
My jesteśmy przygotowani do negocjacji z Unią Europejską. Tych negocjacji się nie boimy. Wiemy, czego chcemy, wiemy, ilu uchodźców możemy przyjąć, ale przyjęcie uchodźców to jedno, a zabezpieczenie granic, wsparcie tych uchodźców na terenie ich krajów, żeby nie chcieli przyjeżdżać do Europy, to drugie. Te wszystkie sprawy muszą być równolegle robione, bo to nie jest tylko problem przyjęcia uchodźców, ale rozwiązania tych problemów, które są poza granicami Europy.
Dziś Małgorzata Kidawa-Błońska odwiedza Wałbrzych, gdzie spotka się z maturzystami i przedsiębiorcami. Wizyta zakończy się w Świdnicy.